Wyobraź sobie, że otwierasz zakurzoną starą książkę i znajdujesz strony wypełnione koszmarnymi wizjami, przerażającymi stworzeniami, apokaliptycznymi wydarzeniami i tajemniczymi przepowiedniami. Witamy w dziewiątej rozdziale Księgi Objawienia, w którym zaciera się granica między strachem a fascynacją. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ten rozdział jest okrzyknięty najstraszniejszym w Biblii? Cóż, w jej wersetach kryją się głębokie prawdy o ludzkiej egzystencji i boskim sądzie, które równie mocno rezonują w naszym dzisiejszym życiu. Ale nie pozwól, aby strach cię pochłonął. Pod koniec tego filmu zobaczysz, jak te starożytne narracje mogą dać nadzieję i zrozumienie naszemu współczesnemu światu. Dołącz do nas w tej podróży i pamiętaj o subskrybowaniu. Chętnie poznamy w komentarzach Twoje przemyślenia na temat tego, skąd pochodzisz i jakich cudów Jezus dokonał w Twoim życiu. Niech Jezus Cię błogosławi i napełni Twoje serce pokojem podczas wspólnych poszukiwań. Wizja Jana i kontekst objawienia, gdy zanurzymy się w zagadkowy świat Księgi Apokalipsy napisanej przez apostoła Jana, znajdziemy się pośród tkaniny pełnej żywych obrazów i głębokiej symboliki splecionych ze sobą w niezwykłych okolicznościach. Zastanówmy się najpierw nad środowiskiem, w którym narodził się ten tekst. Jan, jeden z najbliższych uczniów Jezusa, został zesłany na wyspę Patmos. W tym okresie, mniej więcej pod koniec pierwszego wieku, pierwsi chrześcijanie doświadczali ogromnych prześladowań pod rządami rzymskiego cesarza Domicjana. Był to czas, gdy chrześcijaństwo wciąż powstawało i często było źle rozumiane lub jawnie sprzeciwiało się cesarstwu rzymskiemu, które uważało, że monoteistyczny kult Jezusa stanowi zagrożenie dla ich panteonu bogów i boskiego statusu samego cesarza. Panowanie cesarza Domicjana słynęło z prześladowań dysydentów i brutalnego rozprawienia się z tymi, którzy odmówili uznania jego boskości. W tej atmosferze strachu i oblężenia chrześcijanie trzymali się swojej wiary, szukając nadziei i otuchy. To właśnie w kontekście prób i udręk Księga Apokalipsy wyłania się zarówno jako ostrzeżenie, jak i pocieszenie, oferując wgląd w Bożą sprawiedliwość i ostateczny triumf dobra nad złem. Objawienie jest wyjątkowe pod względem procesu przekazywania. Jest to boskie przesłanie, które spływa od Boga do Jezusa, który następnie przesyła je za pośrednictwem anioła do Jana. Ta hierarchia przekazu podkreśla niebiańskie znaczenie jego treści. Jan jest przedstawiany nie tylko jako bierny odbiorca, ale jako wybrane naczynie, którego oczy są otwarte na apokaliptyczne wizje, mające na celu przekazanie prawd teraźniejszości i obietnic na przyszłość. Proces ten podkreśla, że objawienia nie są pochodzenia ludzkiego, ale są przesiąknięte boskim dekretem. Nadrzędnym tematem Apokalipsy jest triumfalny powrót Chrystusa na ziemię.
Temat, który rozbrzmiewa w całym Nowym Testamencie i który był przepowiadany w Biblii aż trzysta osiemnaście razy. To trwałe proroctwo sygnalizuje jego kluczowe znaczenie dla chrześcijańskiej eschatologii. Pierwsi chrześcijanie znaleźli pocieszenie w tym obiecanym powrocie, światełku nadziei wśród prześladowań, zapewniając ich, że ich cierpienia nie zostały zapomniane ani daremne. Sfera Apokalipsy jest bogata w symbole i obrazy, wymagające introspekcji i interpretacji. Symbole te służą do przekazywania głębszych duchowych rzeczywistości i prawd. Smok, jeden z najbardziej charakterystycznych symboli w Apokalipsie, utożsamiany jest z szatanem. Ten starożytny wąż reprezentuje uosobienie zła i oszustwa, przypomnienie o odwiecznej walce dobra ze złem. Poprzez ten symbol Apokalipsa świętego Jana przedstawia toczącą się kosmiczną bitwę, zapewniając wierzących o ostatecznej porażce szatana. Innym potężnym obrazem jest wielki biały tron, przedstawiający siedzibę Sądu Bożego. Obrazy te skłaniają wierzących do refleksji nad Bożą sprawiedliwością i losem, jaki czeka zarówno prawych, jak i niegodziwych. Idea sądu służy wiernym zarówno jako ostrzeżenie, jak i motywacja, namawiając ich, aby wytrwali w swojej wierności i prawości pomimo światowych konfliktów. Niezbędne do zrozumienia objawienia jest to, w jaki sposób te przedstawienia boskiej interwencji odnoszą się do prób, przed którymi stał wczesny Kościół, a jednocześnie dostarczają szablonu do zrozumienia rozwoju historii ludzkości pod Bożą opatrznością. Żywe i często zniechęcające obrazy nie mają budzić strachu, ale ośmielać wiernych, przypominając im, że sądy Boże są sprawiedliwe i że na tych, którzy wytrwają w wierze, czeka większa chwała. Żywe opowieści Jana widziane przez pryzmat literatury apokaliptycznej stanowią dla wierzących energetyzującą siłę. Przypomina im o duchowej walce nieodłącznie związanej z życiem i o Bogu, który jest w pełni świadomy ich zmagań. Chociaż symbole są często dramatyczne i intensywne, portrety te są tworzone tak, aby rezonować z trudami i nadziejami publiczności, a przy użyciu surowych obrazów komunikują pilność i wagę. W miarę ujawniania się tych zniechęcających, ale pełnych nadziei objawień, dzisiejszym wierzącym przypomina się, że ich podróż, choć wymagająca, nie jest przemierzana w izolacji. Próby, przed którymi stają, odzwierciedlają zmagania pierwszych chrześcijan, utwierdzając w tysiąc dziewięćset przekonaniu, że ich wytrwałość jest również dostrzegana i ceniona w boskiej narracji. Niezmienne przesłanie Apokalipsy świętego Jana zachęca do wierności w obliczu przeciwności losu.
twierdząc, że Boża interwencja nie jest odległa, lecz głęboko zintegrowana z ludzkim doświadczeniem, obiecując ostateczne odkupienie i odnowienie wszystkim, którzy pozostaną niezachwiani w swojej wierze. Kiedy zagłębiamy się w głęboką symbolikę siedmiu trąb w Księdze Objawienia, niezwykle istotne jest podejście do tych rozwijających się wydarzeń ze zrozumieniem, które łączy zachwyt z powagą. Pierwsze cztery trąby rozwijają się jak dramatyczna sekwencja kosmicznych wyrównań i ziemskich wstrząsów, czerpiąc głęboko z tradycji zagłady i wybawienia splecionych w całej historii biblijnej. Każda trąba niesie donośne echo starożytnych plag, wyznaczając drogę przez katastrofę do odkupienia, podkreśloną strasznymi konsekwencjami odwrócenia się od boskiego przewodnictwa. Kiedy zabrzmi pierwsza trąba, stajemy przed obrazem budzącym podziw i przerażenie. Grad i ogień zmieszane z krwią spuszczaną na ziemię. Przywodzi to na myśl prześladującą plagę gradu w Egipcie, opisaną w Księdze Wyjścia, która jest potężnym przypomnieniem Bożej potęgi i sądu. Odzwierciedla to, jak sama natura staje się narzędziem niebiańskiego dekretu, kształtując surową narrację o wstrząsach ekologicznych. Jedna trzecia ziemi spłonęła, zieleń strawiła płomienie. Żywy gest, który wiele mówi o delikatnej równowadze stworzenia i łatwości, z jaką można ją zachwiać, gdy ludzkość przekroczy swoje granice. Rozbrzmiewa druga trąba i masywny obiekt przypominający płomień wpada do morza. Jest to zaskakująca metafora przypominająca starożytne, przerażające legendy o Bożym Sądzie, takie jak Jonasz i wzburzone morze. Przynosi katastrofę, wprawiając w zamieszanie jedną trzecią oceanów. Katastrofalny wstrząs, który odzwierciedla obecne obawy dotyczące zanieczyszczenia i sporów na morzu, a jednocześnie jest znacznie bardziej niszczycielski. Statki ulegają zniszczeniu, morza zabarwiają się krwią, a życie morskie ginie. Elementy natury w dramatyczny sposób reagują na kosmos wypaczony przez niezgodę i nieposłuszeństwo, ilustrując duchowy, a nie tylko fizyczny dysonans promieniujący na całe stworzenie. Gdy zabrzmi trzecia trąba, wielka gwiazda płonąca, jak pochodnia spada z nieba, zanieczyszczając źródła słodkiej wody. Gwiazda ta, zwana piołunem, nadaje niegdyś życiodajnej wodzie gorzką, trującą nutę, co jest symboliczną refleksją na temat zepsucia i konsekwencji zbaczania ludzkości z żywych wód życia, boskiej ścieżki. Ten obraz goryczy i przytłaczającej słodyczy ostrzega z mocą przed duchowym spustoszeniem, gdy naruszona zostaje czystość prawdy.
Woda, nasze źródło życia, zamienia się w zbiornik śmierci i rozpaczy, podkreślając naszą odpowiedzialność za czystość zasobów zarówno duchowych, jak i rzeczywistych. Kiedy czwarta trąba zalewa nas swoim złowieszczym sygnałem, ciała niebieskie, słońce, księżyc i gwiazdy zostają uderzone. To szokująca kaskada, która zaciemnia jedną trzecią ziemi, co przypomina niesamowitą ciemność dziewiątej plagi egipskiej. To niebiańskie przyćmienie służy jako metafora wycofania boskiego oświecenia, świadectwo duchowej ślepoty dotykającej świat, który utracił swoje znaczenie. Zajmujemy się tutaj niepokojącą perspektywą rzeczywistości, w której kosmiczny porządek zostaje zakłócony, co sugeruje kruchość zarówno dosłownego, jak i metaforycznego światła, od którego zależymy, aby przemierzać nasze życie. Te złowrogie trąby niosą ze sobą coś więcej niż tylko zagładę. Kwestionują granice ludzkiej pychy przeciwko boskiemu autorytetowi. Zmuszają nas do skonfrontowania się z delikatną zależnością pomiędzy ludzkimi czynami a Bożym sądem. Jak biblijnie ludzie raz po raz zwracają się do swoich zamysłów tylko po to, by zapoczątkować swój upadek. Jednak pośród tych nieszczęść kryje się niewypowiedziane wezwanie do pokuty i odnowy oraz obietnica, że katastrofa nie jest końcem, ale wyraźnym wstępem do odrodzenia. Stanowi także ostrzeżenie. To, co nastąpi w kolejnych rozdziałach, będzie miało bardziej niepokojące i głębsze znaczenie, a ścieżkę, którą te początkowe dźwięki trąb zaczynają oświetlać z głębokimi i niepokojącymi szczegółami. Poprzez te dramatyczne sceny rozgrywające się od czterech trąb, objawienie zmusza nas do zbadania naszego świata i naszego w nim miejsca. Opowieść nie o terrorze dla samego terroru, ale o uderzającej konieczności, odzyskaniu świętości, wzajemnych powiązań całego życia ludzkiego z naszym środowiskiem. Kiedy Jan żywo opowiada o tych rozwijających się wydarzeniach, służą one jako preludium do dalszych ujawnień, dalszych zawiłości, ustawiając nasze serca i zmysły, abyśmy zrozumieli wielkość tego, do czego Bóg nas wzywa. Rozważając ten rozgrywający się dramat, przygotowujemy się na większą głębię duchowych prawd czekających w burzliwych szeregach sądu i zbawienia, które następnie odkrywa objawienie. W rozwijającej się narracji Apokalipsy dźwięk piątej i szóstej trąby sygnalizuje punkt zwrotny, zanurzając się głębiej w krainy, które budzą zarówno podziw, jak i strach. Te trąby są wyjątkowo niepokojące i oznaczają nieszczęście, mające obudzić świat na surową i surrealistyczną konfrontację z siłami przekraczającymi zwykłe zrozumienie.
Gdy piąty anioł zatrąbi w swoją trąbę, otchłań, otchłań o niezgłębionej głębi zostaje otwarta, uwalniając istoty, które wymykają się jakiemukolwiek konwencjonalnemu opisowi. Tekst przedstawia przerażający obraz. Poznajemy Abaddona, czyli po grecku Apoliona, którego imię można przetłumaczyć jako niszczyciel. Postać ta dowodzi hordą szarańczy, jednak nie są to owady, jakie zwykle sobie wyobrażamy. Zamiast tego są przedstawiani jako istoty hybrydowe, których cechy łączą elementy ludzkie, zwierzęce i mistyczne. To żywy obraz grozy. Każda szarańcza ma twarz człowieka, zęby lwa i ogon skorpiona. Te żywe obrazy służą jako potężna metafora chaosu i bólu, jaki sprowadzają na ludzkość. Przez te pięć miesięcy, szczególnie podkreślony okres, otrzymują władzę dręczenia, ale nie zabijania. Ten ograniczony zakres może wydawać się osobliwy, rodząc pytania o Boże zamierzenia i trwałość stworzenia w takich próbach. To tutaj duchowe pieczęcie kontrastują znacząco. Tym, którzy noszą boską pieczęć, oszczędzono tej męki. Ochrona wiernych podkreśla Bożą różnicę pomiędzy Jego naśladowcami a tymi, którzy są sprzymierzeni z siłami zła. Tymczasem ci, którzy nie mają pieczęci, doświadczają rozdzierających cierpień, malując wstrząsający obraz walki duchowej objawiającej się w sferze fizycznej. Wychodząc poza piątą trąbę, szósta trąba zwiastuje kolejny stopień zniszczenia. Głos dobiega ze złotego ołtarza, świętego miejsca, w którym teraz rozgrywają się apokaliptyczne wydarzenia. Głos ten nakazuje uwolnienie czterech aniołów związanych nad Eufratem, rzeką historycznie symbolizującą barierę dla Izraela, linię, której przekroczenie oznaczało potężnych przeciwników. Uwolnienie tych aniołów oznacza uwolnienie sądów długo wstrzymywanych. Dowodzą dwiestomilionową kawalerią opisaną z przerażającymi szczegółami. Ci jeźdźcy, opisywani z głowami lwów ziejących ogniem, dymem i siarką, są uwikłani w obrazy zbyt spektakularne, aby mogły być czymś innym niż nadprzyrodzonym. Co ten obraz oznacza dla nas dzisiaj? Niektórzy interpretują tę wizję jako przedstawienia zaawansowanych działań wojennych, walki zmechanizowanej, która osiąga niszczycielski poziom wykraczający poza ludzką wyobraźnię. Inni postrzegają to jako intensywne zjawisko, duchowe przejaw sił zła w namacalnej formie. Różnorodność interpretacji skupia się na jednej nieustępliwej prawdzie, jednoznacznej potędze Bożej opatrzności. Te fragmenty wzywają wierzących do uznania nietrwałości świata fizycznego i supremacji rzeczywistości duchowych. Znak bestii, kontrastujący z pieczęcią Bożą, staje się czymś więcej niż tylko znakiem fizycznym.
ucieleśnia wierność przeciwstawnym siłom. Tutaj kryje się wyraźna duchowa dychotomia, wybór pomiędzy przestrzeganiem boskiego prawa a uleganiem złowrogim pokusom. W tej apokaliptycznej wizji wybranie pieczęci Bożej nie jest abstrakcyjną koncepcją, ale wezwaniem do zajęcia stanowiska w kosmicznej bitwie, która szaleje w sercu i umyśle każdego człowieka. W tych oszałamiających i niepokojących wizjach kryje się wezwanie do czujności i wierności. Ludzkość jest ostrzeżena, lecz znajduje się pomiędzy niebezpieczeństwami wynikającymi z ignorowania tych kosmicznych alarmów, a obietnicą boskiego ratunku i odkupienia. Rozumiejąc te rozdziały, odkryjemy głębokie implikacje dla naszej obecnej duchowej podróży. Zapraszają nas do przyjęcia postawy gotowości i odporności, wyróżnionej boską pieczęcią, która obiecuje ochronę w próbach. Siły demoniczne w Apokalipsie dziewięć oferują potężną narrację na temat konsekwencji duchowego zaniedbania i pilności pokuty. Obrazy te nie są prezentowane po to, by paraliżować strachem, ale po to, by pobudzić do działania. Boskie przesłanie jest jasne, a wybór jest prosty: sprzymierzyć się z siłami ciemności lub przyjąć światło odkupienia. Jest to wezwanie, abyśmy w pełni pojęli moc Bożej ochrony w burzliwych czasach i zrozumieli, że ostatecznie duchowa gotowość jest naszą gwarancją w oczekiwaniu na wypełnienie się Bożych proroctw. Rozważając Księgę Apokalipsy, zwłaszcza po wyjściu z burzliwej symfonii, jaką są trąby, schodzimy na skraj introspekcji na temat prawdziwej istoty tego boskiego orędzia. Ten rozdział nie jest jedynie opowieścią o zagładzie, ale zaproszeniem do zagłębienia się w głębokie zrozumienie Bożej suwerenności, szczególnie istotne, gdy wokół nas panuje chaos. Musimy tutaj uchwycić kwintesencję duchowych objawień, które pojawiają się w każdym wersecie. Po pierwsze, Księga Apokalipsy jest świadectwem Bożej suwerenności. Zapewnia nas, że pomimo pozornego zamieszania Bóg sprawuje całkowitą kontrolę. Nie jest to autorytet odległy czy obojętny, ale współczująco spleciony ze stworzeniem. Rozumiejąc to, wyposażamy się w mądrość i odporność potrzebne do przetrwania nadchodzących prób. Boża suwerenność jest balsamem na światowe nieszczęścia i osobiste cierpienia. Daje pokój, pewność, że wszystko działa w tysiąc dziewięćset ramach boskiego celu i ostateczne zwycięstwo dobra nad złem. Duchowa walka prowadzona w Apokalipsie nie jest starożytną opowieścią, ale ciągłą walką, która odzwierciedla rzeczywistość duchowej walki obecną w życiu każdego wierzącego dzisiaj. Ta bitwa jest zaproszeniem do osobistej wiary, wezwaniem do zachowania duchowej czujności i przygotowania się zarówno na obecne, jak i te przepowiedziane wyzwania.
Jesteśmy powołani nie tylko do oglądania, ale także do aktywnego uczestniczenia w tej bitwie poprzez modlitwę, prawość i trzymanie się boskich zasad. Ta czujna postawa jest proaktywnym zaangażowaniem w naszą wiarę, dynamicznym tańcem z boskością, który wzmacnia naszą duchową zbroję. Objawienie zachęca nas również do kontemplacji szerszych ram eschatologicznych, płótna, na którym mogą odegrać rolę współczesne istoty. Chociaż interpretacje są różne i istnieje mnóstwo spekulacji, ta kontemplacja nie ma na celu wzbudzenia strachu, ale pogłębienie zrozumienia. Przypomina o wzajemnych powiązaniach ludzkości i globalnej narracji, w której jesteśmy zanurzeni. Niezależnie od tego, czy role te przejawiają się jako siły geopolityczne, wpływy kulturowe czy postęp technologiczny, są one jedynie graczami w wielkiej orkiestracji boskich zamierzeń. Duchowe przesłania zawarte w Księdze Objawienia podkreślają znaczenie gotowości, nie tylko jako narzędzia umożliwiającego przetrwanie, ale także jako sposobu na przetrwanie pośród przeciwności losu. Gotowość dotyczy tutaj zarówno sfery fizycznej, jak i duchowej. Wymaga rozpoznawania znaków, zrozumienia czasów i zakotwiczenia się w wierze i wspólnocie. Ta podwójna gotowość sprawia, że w obliczu prób fundamenty naszej wiary pozostają niewzruszone. Ponadto Apokalipsa świętego Jana zachęca nas do zbadania stanu naszych serc. Narracja zmusza do introspekcji tego, kim jesteśmy w kontekście wiary i tego, jak dostosowujemy się do Bożej prawdy. Jest lustrem odzwierciedlającym nasz stan duchowy, zachęcającym do ponownego dostosowania się do Bożych celów i autentycznego chodzenia Jego drogami. Ostatnie refleksje tej potężnej księgi przypominają nam o znaczeniu wspólnoty w podróżach duchowych. Przesłanie ma charakter osobisty, ale także wspólnotowy, kładący nacisk na jedność i wsparcie w gronie wierzących. Społeczność. Ta działa jak twierdza przeciwko przedstawionym przeciwnościom losu i jest źródłem zbiorowej siły. Angażowanie się w tę społeczność sprzyja duchowemu wzrostowi, odpowiedzialności i zachęcie, co jest kluczowe, gdy poruszamy się po zawiłościach współczesnego życia i oczekiwaniach eschatologicznych. W miarę jak podróżujemy przez objawienie, symbolika staje się potężnym nauczycielem. Żywe obrazy, choć odstraszające, ozdobione są głębokimi prawdami czekającymi na odkrycie. Symbole te nie są jedynie ilustracjami zagłady, ale służą jako znaki prowadzące nas do głębszego wglądu w Boży plan odkupienia. Zrozumienie tych symboli wywołuje duchowe przebudzenie, wezwanie do spojrzenia poza powierzchnię i uchwycenia głębszych, przemieniających implikacji, jakie niosą one dla naszej wiary i światopoglądu.
Wreszcie Apokalipsa świętego Jana stanowi kompendium nadziei. Pośród apokaliptycznych obrazów głębokie duchowe przesłania odzwierciedlają Bożą obietnicę odnowy i odnowy. W obliczu ciemności jaśnieje światło nadziei, przypominając nam, że koniec nie jest rozpaczą, ale brzaskiem nowego początku. Ta pełna nadziei perspektywa zachęca nas do życia celowego i pilnego, mądrego kupowania czasu i inwestowania w wieczne prawdy. Podsumowując, chociaż dziewiąty rozdział Księgi Objawienia ze swoimi przerażającymi obrazami może być odstraszający, ostatecznie popycha nas do głębszego zaangażowania w naszą wiarę. Jest to wezwanie, abyśmy stali niewzruszenie w duchu, z oczami otwartymi na boskie poruszenia i sercami gotowymi na wypełnienie się boskich obietnic. To wezwanie stanowi niezachwiane zaproszenie do zaufania Bożej suwerenności, zaangażowania się w duchową czujność i przyjęcia nadziei zakorzenionej w wiecznym Królestwie Bożym, przygotowującym nas nie tylko na koniec, ale zapewniającym, że będziemy żyć w pełni i wiernie każdego dnia.